Siemano, dzisiaj jesteśmy standardowo na G cztery Skin i co? Zachęcam do używania kodu Dziadzio, który daje wam plus pięć procent do doładowania oraz darmową skrzynkę Milspec. A więc tak jak wspomniałem na samym wstępie, znajdujemy się dzisiaj na stronie G cztery Skin i co? Myślę, że będziemy mogli sobie coś ciekawego pokręcić. Mamy osiem tysięcy pięćset na saldzie. Mm, dodamy sobie skrzynki jakieś, może coś od dwustu złotych, od stóweczki zaczniemy sobie. Może taki właśnie ciekawski razy trzy, Sunset razy trzy, może Dzinolda razy trzy, Denisa razy trzy i dajmy na to Pewory dwa, Nexy dwa, dajmy Goldsona do dobicia, będzie dwa tysiące prawie. I stworzymy bitewkę, przywołamy sobie boty, bo raczej nikt do tego nie dołączy. Ja sobie na szybko ściągnę bluzę. Opa! O kurwa, gorąco w tym pokoju, jak fix. No i dobra, zobaczymy, co tutaj dropnie. Mam nadzieję, że coś ciekawego. No i pierwsza skrzyneczka nie daje w sumie nic ciekawego, ale no to, to się jeszcze może wszystko zmienić. czternaście złotych na nasze konto ląduje, ale to dalej jest za mało. Dobra, tutaj teraz fajna meczka, ile? sto sześćdziesiąt złotych. No, no może być, może być. No i dobra, Sunset. Coś tutaj dasz komuś, no tutaj lecą fajne rzeczy. Mm, no te noże często trafiam. Teraz P dwieście pięćdziesiąt dla nas za dwieście złotych. No już jest git. Mm, Uspich teraz chyba ten drogi, no, no dobra, dwadzieścia dziewięć złotych. No ewidentnie tutaj prowadzimy, ale właśnie, to może się wszystko zmienić. Tutaj sto pięćdziesiąt sześć złotych i już mnie goni Henry. Mm, o, Talon Henry, tysiąc, tysiąc siedemset złotych, no dobra, to może być albo gruba bitwa, jeżeli to wygram, albo gruba przegrana, ale my się nie poddajemy. Tutaj leci M dziewięć za dziewięćset dwadzieścia dziewięć złotych, no gonimy, gonimy, nie poddajemy się. No i co? Tutaj czterysta, no Denis tutaj widzę, że daje mocarnie. Denis dał tutaj mocarnie mm, przez pierwsze dwie skrzyneczki, ale no dobra, tutaj mam nadzieję, że coś jeszcze dropnie. Może Pewor tutaj coś nam da. dwieście złotych, yy, dobra. Kolejny raz Pewor daje chyba dwie stóweczki. trzysta dwadzieścia cztery złote, dobra. No tu będzie ciężko do-, go dogonić, ale mam nadzieję, że to się uda. Mam nadzieję, że to się uda. Trzymam kciuki. Ostatnie dwie skrzyneczki, no. Dobra, to już będzie ciężko, naprawdę. Może gdyby ten Marble, Marble Fade, chyba że Goldson zaskoczy. Chyba że Goldson zaskoczy. Nie zaskoczy, no i to jest przegrana. To będzie naprawdę gruba bitwa. I to jest przegrana od dziewięćset, dziewięć stówek. No dobra, było fajnie. Mogło być, mogło być naprawdę gruba wygrana, ale niestety się nie udało. Mm, no cóż, no cóż, no cóż, no nic.
Yy, czy ja mam skrzynki expa? Bo pamiętajcie, że gdy gracie sobie na G cztery Skinie, zdobywacie sobie level. Za każdy level dostajecie klucz. No i możecie sobie otworzyć taką skrzyneczkę za właśnie expa. Mm. Dobra, to skoro Denis tak dał, Denis, to zróbmy dziesięć takich Denisów. dziesięć i sprawdźmy, co one da, czy on rzeczywiście tak daje. Przywołamy sobie boty. Denis, no tutaj przedtem ten nożyk dał, no fajny nożyk dał, tutaj później te ręka, jeszcze te rękawiczki dał, no ale tutaj gdyby ten karambit albo ten auk siadł, no to bym skakał z radości, naprawdę. No ale tu nie ma co zapeszać, trzeba to po prostu, trzeba walczyć. No i pierwszy Denis, rękawiczki na samym wstępie Denis, no i sześćset pięćdziesiąt złotych na nasze konto na samym wstępie siada, no to już jest elegancko, no ale tutaj może się wszystko zmienić, tutaj może się wszystko zmienić. Mm. Dobra, teraz Akasz dla nas. Dobrze, jest git, jest git. Można, w sumie teraz zostało sześć skrzyneczek i lecimy tylko na plus, że teraz już tylko bitewka na plus jest. No i tutaj dwieście piętnaście złotych dla nas znowu. Tutaj digielek, sto dwadzieścia pięć złotych. Tutaj znowu jakiś Akasz za sto piętnaście, można powiedzieć. Dobra, sto czternaście. Uspik i A W P, A W P lepsza jest. No tutaj leci gruby drop. Tutaj jest gruby drop, teraz no średnio, ale no można powiedzieć, że prawie skrzynka się zwróciła, patrząc na czterech. Tutaj emeczka chyba, tak jest, sto szesnaście, sto sześćdziesiąt sześć złotych. I ostatnia skrzyneczka, czy coś da? I daje nam chyba jeszcze akacza za sto osiemdziesiąt złotych i to jest wygrana w stu procentach. No tutaj w ogóle dziewięćdziesiąt dwa złote, ale no dwa tysiące osiemset z tysiąca, no bardzo fajny drop. Bardzo przyjemny drop. Denis zaskoczył, ostatnio DZINOLD zaskoczył, a teraz zaskoczył Denis. Sprzedamy sobie to wszystko. Mamy osiem tysięcy czterysta. No i może wejdźmy sobie w taką skrzyneczkę. dwadzieścia cztery skrzynek. Co to jest za skrzynka? Nan. Mogę to jakoś sprawdzić? Nie, nie sprawdzę. To ona się nie zadowała, czy jaki czart? Z jakiej to skrzynki leciało? Nie mam pojęcia, co to za skrzynka. Mam nadzieję, że to będzie... O, mam nadzieję, że coś da. Ile ona kosztuje w ogóle? No tu szesnaście złotych dała. Ale ona też nie jest jakaś chyba droga. Box. No i boksik tutaj nic nie daje. Lubisz, lubisz koksik? No i tutaj daje igloczka fajnego za czterdzieści pięć złotych dla Jerego. Kurwa, zaczęło padać, ja mam w aucie otwarte okno. Ale nagrywam odcinek, a odcinek jest ważniejszy od auta. Nie żartuję. Znaczy, no tak, no. Dobra, nieważne. <laughs> Zaraz pójdę zamknąć. Tak, skończę odcinek. Na razie.
Halo. Już idę. Dobra, tutaj coś nam dropi. No, tato do mnie dzwoni, że mam szybę otwartą. No dobra, tutaj nadrabiamy lekko. E, e, e. Dobra, ja wam wiem, co zrobię. Ja wam stworzę bitewkę. Stwórz bitwę. Za stóweczkę. Ciekawskich razy sześć, Denisów razy czternaście, a ja idę szybko zamknąć okno w aucie. Daję na czterech graczy, stwórz bitwę i przywołuję boty. O się kurwa zmachałem. Jestem. Czy coś tu dropnęło? Nożyk jakiś dla nas. Chyba to prowadzimy na pierwszy rzut oka. Czy my to wygramy? O Jezu, Jezu. I mamy to wygrane, elegancko. sześć trzysta. I czy to będzie koniec odcinka? Chyba tak. Dziękuję bardzo za oglądanie, życzę wam miłego dnia. I co, trzymajcie się, na razie, cześć.